Wiatr wył zaciekle na rozległych równinach Podlasia. Gdy Przemysław Nowak otworzył drzwi stodoły tamtego ranka, śnieg zasypał ściany do połowy. Wszedł do środka, buty chrzęściły na zamarzniętej słomie. Konie poruszyły się, z nozdrzy unosiła się para. Był w połowie drogi do pomieszczenia na uprząż, gdy ją zobaczył. Skuloną pod starym wełnianym kocem, drżącą obok zardzewiałej beczki na paszę. Jej oczy otworzyły się szeroko, szkliste, usta zadrgały. Pani, powiedział spokojnym głosem, ale ręka powędrowała do rewolweru u boku. Skuliła się, ale nie poruszyła. Proszę, nie jestem tu, by kraść. Przemysław zrobił krok bliżej. Zamarzasz na śmierć. Wiem, szepnęła. Uklęknął obok, odciągając koc na tyle, by zobaczyć jej twarz. Policzek miała umazany błotem, włosy splątane, rozwiane wiatrem, w kolorze pszenicy po żniwach. Wyglądała na nie więcej niż dwadzieścia pięć lat. Czy możesz chodzić? Skinęła głową ledwo. Przemysław objął ją ramieniem i pomógł wstać. Była lekka, opierała się o niego, jakby nie miała już sił. Poprowadził ją do domu, zimno kąsało skórę przez płaszcz. W środku rozniecił ogień w piecu i owinął ją kołdrami z łóżka. Usiadła na bujanym fotelu, milcząca, zęby szczękały. Nalał kawy i podał kubek. Jej ręce drżały zbyt mocno, by utrzymać go pewnie, więc uklęknął i przytrzymał. Mam na imię Przemysław Nowak, powiedział. A ty? Grażyna, szepnęła. Grażyna Szulc. Skinął głową. Skąd idziesz? Oczy zaszły łzami, odwróciła wzrok. Szłam dwa dni. Mężczyzna, którego poślubiłam, zostawił mnie pod Białymstokiem. Wziął wóz, powiedział, że jestem za dużym kłopotem i odjechał. Przemysław milczał. Ogień trzaskał. Grażyna otarła nos wierzchem dłoni. Próbowałam dotrzeć do Łomży, słyszałam, że może tam być praca. W tym zimnie byś nie dotarła, powiedział. Umarłabyś tam. Wiem, powtórzyła, tym razem z załamaniem w głosie. Wstał i przyniósł miskę gulaszu z pieca. Jedz, potem śpij, porozmawiamy później. Skinęła głową i wzięła łyżkę. Przemysław obserwował ją z drugiego końca pokoju. Jadła powoli, jakby żołądek nie wierzył, że jedzenie jest prawdziwe. Gdy skończyła, dał jej łóżko, a sam zajął fotel. Do wieczora burza się nasiliła, wiatr szarpał okna, ale dom był ciepły. Grażyna spała pod stertą kołder, pierś unosiła się równomiernie po raz pierwszy, odkąd ją znalazł. Przemysław siedział przy ogniu, wpatrując się w płomienie. Nie chciał żony, nie potrzebował nikogo, kto by od niego zależał. Nie po wojnie, nie po tym, jak ziemia zabrała brata, a gorączka matkę. Przybył tu, by być sam.
Ale ona zamarzała przy stodole, a on zrobił więcej niż ją ogrzać. Wpuścił ją do środka. Następnego ranka Grażyna obudziła się powoli, mrugając w sufit. Spałaś prawie czternaście godzin, powiedział Przemysław, podając kubek rosołu. Sączyła go, ręce miała pewniejsze. Uratowałeś mi życie. Wzruszył ramionami. Zostawienie cię na zewnątrz byłoby złe. Gdy próbowała wstać, zatrzymał ją, kładąc dłoń na ramieniu. Jeszcze nigdzie nie idziesz, burza trwa, a ty nie jesteś dość silna. Nie chcę być ciężarem. Nie jesteś. Oczy Grażyny znów się zaszkliły, ale zamrugała, by odpędzić łzy. Spędzili dzień w ciszy. Przemysław pracował przy dachu stodoły w przerwie wiatru. Grażyna siedziała przy piecu, zszywając rozdarty szew spódnicy nicią z szuflady. Tego wieczoru pomogła obierać ziemniaki na kolację. Mogę pracować, powiedziała, gdy nóż cicho stukał. Gotuję, sprzątam. Nie obce mi ciężkie rzeczy. Wierzę, powiedział, ale nie jesteś mi nic winna, Grażyna. Spojrzała na niego, oczy spokojne. Chcę zapracować na swoje miejsce. Zawahał się, potem skinął głową. Dobrze. Mijały dni, Grażyna nabierała sił. Piekła chleb, cerowała koszulę, sprzątała piwnicę na warzywa. Nie pytała o jego przeszłość, a on o jej. Ale czasem się uśmiechała, a gdy to robiła, czuł, jak coś porusza się w piersi. Pewnego wieczoru po kolacji stanęła przy oknie z rękami skrzyżowanymi. Nie myślałam, że przeżyję, powiedziała cicho. Przemysław podniósł wzrok z nad pieca. Teraz jesteś bezpieczna. Odwróciła się. Nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Podszedł i stanął obok. Chyba wiem. Spojrzała na niego, a gdy jej dłoń musnęła jego, nie cofnął się. Nie chciałeś tu nikogo, prawda? Zapytała. Nie, powiedział. Nigdy nie chciałem żony. Skinęła głową, w twarzy mignął ból. Ale, dodał, potem znalazłem cię zamarzającą przy stodole. Oczy spotkały jego, szerokie i badawcze. I dałeś więcej niż ciepło, powiedział. Grażyna zbliżyła się, ręce wsunęły się w jego dłonie i nie puściła. Więc pozwól mi zostać. Głos był ochrypły. Chcę, żebyś została. Wiatr znów zawył, ale w domu było stabilnie i ciepło, a serce Przemysława po raz pierwszy od lat też takie było. W połowie lutego chłód zelżał. Śnieg trzymał się po północnej stronie wzgórz, błoto czepiało się butów Przemysława, gdy nosił wodę z potoku. Poranki już nie parzyły skóry. Grażyna chodziła wzdłuż ogrodzenia z cichą koncentracją, sprawdzając, gdzie druty opadły pod ciężarem zimy. Nosiła za duże rękawice i zwój drutu. Przemysław obserwował ją z ganku, ręce skrzyżowane. Nie oferował pomocy, nie prosiła.
Wróciła koło południa, policzki zaczerwienione od wiatru i słońca. Wschodnia łąka solidna, południowa wymaga naprawy. Skinął głową. Pojadę po obiedzie. Mogę pójść. Zszedł z ganku. Zrobiłaś dość na dziś. Grażyna rozwiązała chustę i wsunęła do kieszeni płaszcza. To nie kwestia dość, to co trzeba zrobić. Spojrzał na nią, potem powiedział: ja wezmę narzędzia, ty noś gwoździe. Pojechali razem w ciszy, ona na starym koniu brata. Ziemia rozciągała się szeroko, poprzecinana topolami wzdłuż potoku. Grażyna nie wypełniała ciszy paplaniną. Przemysław zauważył, że mu się to podobało. Przy południowym ogrodzeniu pracowali ramię w ramię. Trzymała drut napięty, on wbijał zszywki. Ręce miała pewne, oczy bystre. Gdy skończyli, otrzepała ziemię ze spódnicy i oparła się o słup. Ojciec był kowalem, powiedziała. Nauczył mnie piłować żelazo, zanim umiałam pisać imię. Spojrzał na nią. Tak. Umiejętności utrzymują przy życiu dłużej niż uroda. Położył dłoń na belce, kciuk śledził sęk. Myślałaś, że tu wylądujesz? Nie, odpowiedziała. Ale nie żałuję. Nie odpowiedział. Wiatr szarpał kapelusz, jastrząb zawołał ostro. Wrócili wolniej. Słońce było nisko. Grażyna zsunęła się z siodła, nogi sztywne, bez narzekania. Gdy prowadziła konia do stodoły, Przemysław złapał ją za łokieć. Najpierw wejdź, zrobiłem gulasz, ostygnie. Zawahała się, skinęła głową. W środku lampa rzucała złote światło. Gulasz był gęsty od kaszy i fasoli. Grażyna jadła w milczeniu, wzrok wędrował do okna, gdzie zmierzch się zbliżał. Po posiłku sprzątnęła naczynia, Przemysław napełnił czajnik. Gdy odwróciła się, by podziękować, jej oczy zatrzymały się na jego twarzy. Zawsze taki cichy? Zapytała. Złożył ścierkę. Mówię, gdy jest coś wartego powiedzenia. Skinęła głową. Kiedyś wypełniałam ciszę, by uniknąć pytań. Spojrzał na nią. Tu nie musisz. Nie, nie odpowiedziała, ale podając talerz, jej palce musnęły jego i nie cofnęła ręki. Tej nocy nie wróciła do łóżka. Przyniosła koc na fotel, ułożyła go i usiadła, patrząc, jak ogień przygasa. Przemysław stał w progu, ręce luźno opuszczone. Weź łóżko, ja wezmę fotel. Nie będę spała w twoim łóżku, gdy ty bierzesz krzesło. Robiłem gorsze rzeczy, powiedział. W gorszym towarzystwie. Spojrzała w oczy. Powiedziałeś, że nie chciałeś żony. Nie chciałem. Nadal tak czujesz? Długo nie odpowiadał. Potem powiedział, nie wiem, co czuję, Grażyna, ale nie chcę, byś znów marzła. Nigdy. Wstała, koc zsunął się z ramion. Zróbmy miejsce, gdzie żadne z nas nie będzie. Nie poruszył się, ale coś w piersi się rozluźniło. Wyciągnął rękę, Grażyna weszła w ramiona, jakby czekała na ten moment całe życie.
Marzec przyniósł odwilż i pierwsze oznaki życia. Przy studni pojawiły się krokusy, bladofioletowe. Grażyna dotknęła płatków, palce delikatne. Przemysław obserwował z drzwi stodoły, uzda na ramieniu, zapach ziemi i drewna. Wieczorem Grażyna stała w przybudówce, szorując czajnik. Ręce czerwone od wody, pracowała z determinacją. Zawsze trzymasz się obowiązków, nawet gdy nikt nie patrzy, zapytał Przemysław, wchodząc z liną. Nie podniosła wzroku. Łatwiej myśleć, gdy ręce zajęte. O czym myślisz? Zawahała się, spłukała czajnik. Mam list, którego nie wysłałam do siostry w Krakowie. Chciałam, by wiedziała, że jestem cała, ale nie wiedziałam, gdzie będę. Chcesz napisać teraz? Chcę wierzyć, że mam coś wartego opowiedzenia. Głos spokojny. Masz, Grażyna. Spojrzała w oczy. Nie mówisz, jeśli nie myślisz, prawda? Nie widzę sensu. Wysuszyła ręce. Napiszę jutro, jeśli to w porządku. To twoja historia. Później znalazł ją przy stole. Światło świecy migotało, pisała powoli. Nie przerwał. Dołożył drewna do pieca, usiadł na ławie, patrząc na światło ognia. Następnego dnia podała list zapieczętowany woskiem. Jeśli jedziesz do placówki handlowej, zostaw u urzędnika. Mają jeźdźców na wschód. Zabiorę rano. Skinęła ręce, splotła. Nie wiem, co siostra pomyśli, nie rozmawiałyśmy, odkąd opuściłam dom. Nie jesteś tą samą kobietą, powiedział. To może być dobra rzecz. Wyszła na ganek, wiatr złapał spódnicę. Wciąż uczę się, kim jestem. Oparł się o framugę. Oboje to robimy. Tej nocy kojot zawył z wzgórza. Grażyna siedziała przy palenisku, zszywając łatę w płaszczu. Nie odezwała się, dopóki nić się nie kończyła. Czego chciałeś, zanim tu przyjechałeś? Zastanowił się. Spokoju, ziemi, którą mogę uprawiać rękami. Bez odpowiadania przed nikim. Skinęła. A teraz? Odłożył pogrzebacz. Kogoś, kto wita dzień u boku, nie tylko przechodzi. Odłożyła igłę. Ja też tego nie myślałam, ale chcę. Przeszedł pokój, uklęknął. Wciąż myślisz o odejściu? Nie, pan, powiedziała. Widzę siebie budującą tu coś. Sięgnął po dłoń, palce zamknęły się na jego, silne. Wstali przed świtem. Grażyna mieszała mąkę, Przemysław zaprzęgał wóz. List w kieszeni płaszcza, ciepły. Wrócę przed zmrokiem, powiedział. Kolacja będzie czekała. Zatrzymał się na stopniu wozu. Już nie przechodzisz. Nie zamierzałam zostać, powiedziała. Ale cieszę się.
Przechylił kapelusz, wóz ruszył. Słońce złapało dach, rzucając światło na ganek, gdzie stała Grażyna. Oboje mieli do czego wracać. Pod koniec marca ziemia zmiękła do siewu. Przemysław orał za mułem, rączka pługa gryzła dłonie. Grażyna szła za nim, wrzucając nasiona, fasole, kapustę, buraki. Poruszała się z koncentracją, warkocz wsunięty w kołnierz, słońce łapało włosy na skroni. Nie rozmawiali wiele, ale w rytmie trudu coś przepływało, bez słów. Gdy ostatni rząd zasypano, Grażyna otarła czoło, spojrzała na wzgórza. Myślałam, że Kraków to cały świat. Co zmieniło umysł? Wędrówka, głód. Człowiek, który obiecywał, ale nie dotrzymał. Nie odwrócił wzroku. Ufasz mi bardziej? Już to zrobiłam, powiedziała. I trzyma się. Wieczorem Przemysław zdjął z poddasza skrzynkę, starą, wygładzoną czasem. Postawił na stole, otworzył. To ojca, powiedział, wyciągając narzędzia. Pilnik, nóż do kopyt, czyste, w naoliwionej szmatce. Grażyna sięgnęła po pilnik. Dobrze przechowałeś. Myślałem, że przekażę, ale nie było komu. Odłożyła pilnik. Teraz jest. Spojrzenie zatrzymało się na jej twarzy, coś w piersi przesunęło się, jak kamień na dnie strumienia. Następnego ranka pojechali na wschodnią łąkę. Grażyna balansowała workiem owsa, plecy proste, disginler luźne. Powietrze niosło obietnicę ciepła, ptaki śmigały między słupami, ziemia pod kopytami miękka. Na skraju łąki zwolniła konia, wskazała topole przy brzegu. Coś się rusza w drzewach. Przemysław zsiadł, karabin w ręku, ruszył przodem. Po minucie zawołał: to pies, zagłodzony! Grażyna dołączyła. Pies kulił się, żebra ostre pod skórą, ucho rozdarte. Nie warczał, tylko patrzył, oczy zmęczone. Uklęknęła. Nie jest dziki. Nie, powiedział, ale porzucony. Nie wyciągnęła ręki. Zobaczymy, czy pójdzie. Odwrócili się do koni, po paru krokach pies wstał na drżących nogach i pokuśtykał za nimi. Po południu spał pod gankiem, brzuch pełny, boki unosiły się powoli. Grażyna stała, ręce splecione. Przypomina mi, jak się czułam, gdy mnie znalazłeś. Przemysław obok. Nie jesteś już tamtą kobietą. Nie, zgodziła się, ale ją pamiętam. W środku nagrzała wodę, szorowała szmaciany dywan. Przemysław patrzył, jak wyciska szmatę, szczęka zaciśnięta. Myślałem o ziemi za potokiem. Jest miejsce na coś więcej. Pokój z oknem, może ganek na zachód.
Podniosła wzrok. Dlaczego? Podrapał kark. Bo jeśli zostajesz, nie chcę, byś czuła, że pożyczasz miejsce. Wstała powoli. Chcę to budować z tobą. Skinął głową. Zacznijmy po ostatnich mrozach. Tej nocy zasunęła zasłonę, odwróciła się do łóżka. Przemysław zgasił ogień, boso na deskach. Podeszła, położyła dłoń na jego piersi. Nie znałam człowieka, który nic nie żąda, a daje więcej niż mówi. Przykrył jej dłoń swoją. Nie wiedziałem, że mam więcej do dania, póki cię nie spotkałem. Wiatr ucichł, powietrze w domu pachniało ziemią i dymem. Grażyna przytuliła się, objął ją bez wahania. W tej ciszy złożyli przysięgę bez słów, nie w ceremonii, lecz w prostym akcie pozostania. Kwiecień przyniósł ciepło, topniejący śnieg wypełnił potok, topole pokryły się jasną zielenią. Przemysław i Grażyna zaczęli oczyszczać działkę za potokiem. Ziemia była splątana korzeniami i chwastami, ale pracowała obok z wytrwałością, rękawy wysoko, ręce obtarte, ale pewne. Pewnego popołudnia, kopiąc doły pod fundamenty, Grażyna oparła się o łopatę. Myślisz o dzieciach? Zapytała, patrząc w niebo. Otarł czoło. Myślałem, że nie sprowadzę nikogo na ten świat, nie taki, jaki jest. A teraz spojrzał na nią umazaną ziemią, na ziemi, którą razem oczyścili. Myślę, że dziecko wychowane w domu, który zbudowaliśmy, mogłoby wyrosnąć, wiedząc, jak być stabilnym. Skinęła raz i wróciła do kopania. Nie mówili więcej, ale pytanie zawisło, nie ciężkie, czekające. Na początku maja rama nowego pokoju była gotowa, z oknem na zachód, jak planowali. Grażyna malowała listwy, głęboką czerwienią wybraną w placówce handlowej. Przemysław obserwował z drabiny, montując ostatnie łaty dachu. Zawsze wiesz, czego chcesz? Zapytał. Wiem, na co się nie zgodzę, odpowiedziała, nie podnosząc wzroku. Dni się wydłużały. Grażyna prowadziła mały zeszyt, zapisując nawyki kur i stan drzew w sadzie. Czytała wieczorami przy lampie, czasem na głos, jeśli rozdział ją wciągnął. Przemysław słuchał, oliwiąc narzędzia. Jednej nocy odłożył pracę i powiedział, nie podnosząc wzroku. Kupiłem pierścionek. Myślałem, że zapytam, gdy dom będzie gotowy. Zamknęła książkę. Nie potrzebujesz gotowego domu, by mnie zapytać. Spojrzał na nią. Nie chciałem, by to było z obowiązku. Nie byłoby, powiedziała. Wstał, sięgnął do szafki, wyciągnął pudełko z zaworka owsa. W środku był prosty złoty pierścionek, bez kamienia, solidny, ciepły. Przeszedł pokój, uklęknął. Chcę cię poślubić, bo jesteś jedyną rzeczą, której jestem pewien. Sięgnęła po pierścionek rękami, które nie drżały.
Bądźmy pewni razem. Wsunął go na palec, pasował bez trudu. Pobrali się nad potokiem, topole w pełni, powietrze gęste od pszczół. Ksiądz z placówki przyjechał konno, sąsiadka z pobliskiego gospodarstwa przyniosła kosz chleba i jajek. Grażyna miała suknię uszytą z niebielonego płótna. Przemysław przyciął brodę pierwszy raz od miesięcy. Złożyli przysięgi pod otwartym niebem, bez wielkich słów, tylko prawda mówiona pewnie. Gdy było po wszystkim, Grażyna oparła głowę o pierś Przemysława, objął ją ramieniem, jakby robił to sto razy. Wieczorem siedzieli na progu nowego pokoju, patrząc, jak słońce znika za wzgórzem. Pies, teraz wyżyniony, leżał u stóp. Nie żałuję niczego, pan, powiedziała Grażyna, palce splecione z jego. Nie zmieniłbym nic, powiedział. Oparła głowę o jego ramię. Nawet trudnych części? Zwłaszcza ich, one nas tu doprowadziły. Nie odpowiedziała, ale ręka zacisnęła się na jego, oddech zwolnił. Pocałował ją w skroń i nie ruszył się. Minęły tygodnie, potem miesiące. Zbiory przyszły późno, ale obfite. Zeszyt Grażyny wypełniał się liniami i cichymi zwycięstwami. Pierwsze ciele urodzone bez kłopotów, dzień, gdy pszczoły się roiły, a ona złapała je do skrzyni, moment, gdy poczuła ruch pod żebrami i wiedziała, co to znaczy. Powiedziała Przemysławowi pewnego sierpniowego wieczoru, po kolacji, idąc ścieżką sadu. Światło było złote, powietrze pachniało skoszoną trawą. Zatrzymał się, gdy to powiedziała, stał chwilę. Boisz się? Zapytała, choć głos sugerował, że zna odpowiedź. Spojrzał na nią z czymś głębszym niż duma. Nie, jestem gotowy. Uśmiechnęła się, sięgnęła po jego rękę. Więc wychowamy je tu, na ziemi, którą zbudowaliśmy, i będziemy kochać z całych sił. Stali w sadzie, aż wyszły gwiazdy, pies kręcił się u nóg, dom za nimi świecił ciepło w nocy. Lata później chłopiec z oczami Grażyny i cichą siłą Przemysława biegał przez sad, śmiech odbijał się od gałęzi. Grażyna wołała go z ganku, mąka na fartuchu, Przemysław wracał z pola, łapiąc go w biegu i podrzucając w powietrze. Dom rósł, by pomieścić ich życie. Więcej pokoi, więcej historii. Ale serce pozostało to samo. Dwoje ludzi, którzy znaleźli się przypadkiem i zostali z wyboru. Każdej nocy, bez względu na porę roku, Grażyna leżała obok Przemysława, ręka na jego złoty pierścionek wygładzony czasem, wiedząc, że jest dokładnie tam, gdzie powinna być.